Takie widowisko zdarza się naprawdę rzadko, nawet w niższych ligach. W Tarnobrzegu kibice obejrzeli mecz pełen zwrotów akcji i trzech niewykorzystanych rzutów karnych. Siarka przegrała u siebie z Podlasiem Biała Podlaska jeden do dwóch, choć wydawało się, że to gospodarze sięgną po trzecie z rzędu ligowe zwycięstwo. Pierwsze czterdzieści pięć minut, nerwy, walka i dwie jedenastki, z których nic nie wynikło. W trzydziestej siódmej minucie Jakub Raciniewski zatrzymał strzał Jarosława Kosierackiego, a tuż przed przerwą Oskar Jeż obronił uderzenie Stanisława Neczyporenki. Kibice przecierali oczy ze zdumienia, dwa karne i zero goli. Po zmianie stron wyglądało na to, że gospodarze wreszcie złamali defensywę przyjezdnych. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie precyzyjna centra Franciszka Słowika i główka Pawła Mroza dały Siarce prowadzenie. Na stadionie przy Alei Niepodległości zapachniało trzecim ligowym zwycięstwem z rzędu gospodarzy. Ale Podlasie miało inny plan. W osiemdziesiątej pierwszej minucie Mateusz Konaszewski dopadł do piłki po rzucie wolnym i z bliska wyrównał. Dwie minuty później szok. Dawid Nojszewski sprytnym uderzeniem wyprowadził gości na dwa do jednego. I jeszcze finał godny filmu akcji. W doliczonym czasie gry faul na Tomaszu Matuszewskim, trzeci rzut karny dla Siarki, a do piłki podchodzi Mróz i pudło. Gwizdek końcowy, a trzy punkty jadą do Białej Podlaskiej.
Mecz, z którego nie mogę być zadowolony, nie mogę być zadowolony z gry i z jakości, jaką dzisiaj zaprezentowaliśmy, ale tak jak wspomniałem, dzisiaj, dzisiaj najważniejsze jest to, że z tego wyjazdu, z ciężkiego terenu, po bardzo trudnym, po bardzo ciężkim meczu wracamy z trzema punktami.
Nie będziemy rozdrapywać ran, nie będziemy tutaj rwać sobie włosów z głowy, tylko po prostu musimy jak najszybciej dojść do, takiej, do, do takiego komfortu psychicznego u zawodników, szczególnie bo oni wiedzą, że mieli wszystko w swoich, w swoich rękach, a jednak to wypuścili. W konsekwencji tracimy dzisiaj trzy punkty bardzo ważne dla nas, jeżeli chodzi o układ w tabeli. Piłka jest zawsze grą niesprawiedliwą, więc czasami, ja zawsze swojemu zespołowi powtarzałem, że czasami styl nie musi iść w parze z wynikiem. I dzisiaj mamy tego do, dobitny przykład, bo, bo można było spokojnie z tego meczu przynajmniej wyciągnąć to remis. Nie mamy nawet jednego punktu. Temat duży do przemyśleń, ale gramy dalej, nie poddajemy się.
Siarka spróbuje się podnieść już w dziesiątej kolejce w sobotę dwudziestego siódmego września o szesnastej zmierzy się na wyjeździe z Czarnymi Połaniec. Emocji znów może nie zabraknąć.
Siarka Tarnobrzeg kończy przygodę z Pucharem Polski już w pierwszej rundzie. Trzecioligowiec uległ na własnym stadionie drugoligowemu Hutnikowi Kraków zero do jednego. W pierwszej połowie emocji nie brakowało. Anulowany gol Pawła Mroza i groźna próba byłego gracza Siarki Kacpra Prusińskiego utrzymały wynik bezbramkowy. Decydujący cios padł w sześćdziesiątej drugiej minucie. Mateusz Sowiński ruszył lewym skrzydłem i uderzył z ostrego kąta, a bramkarz gospodarzy Hieronim Zoch nie zdołał pewnie chwycić piłki. Futbolówka spadła pod nogi Bartosza Bisia, który zamiast wybić nie opanował jej i z najbliższej odległości skierował do własnej bramki. Do końca meczu wynik już się nie zmienił, Hutnik gra dalej, a Siarka żegna się z pucharem na szczeblu centralnym.
My też trochę na własne życzenie no musieliśmy trochę się denerwować, bo, bo w strefie wysokiej tworzyliśmy bardzo dużo szans, sytuacji i, i tak naprawdę yy, mogliśmy zdobyć zdecydowanie wcześniej tego gola, chociaż Siarka też wiadomo starała się nam odgrażać i, i też miała swoje sytuacje. My jesteśmy bardzo zadowoleni, bo zrealizowaliśmy cel. Wiadomo, jesteśmy w trakcie, można powiedzieć, maratonu i to też widać, że to jest trochę odczuwalne. Ale tak jak powiedziałem, wracamy stąd bardzo zadowoleni i wiedzieliśmy, że to dla nas będzie trudne spotkanie.
Na pewno nie mamy czego się wstydzić. Było to dla nas bardzo ciężkie spotkanie, ale które też dużo nas nauczyło. Nie było takiej różnicy w, w graniu czy posiadaniu piłki, jak to by się wydawało, że, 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 że Hutnik grał jedną klasę rozgrywkową to wyżej. Jestem bardzo zadowolony z drużyny, że naprawdę podjęła walkę, podjęła wyzwanie, że wyglądało to całkiem dobrze chyba i dla kibiców, i dla nas, jeżeli chodzi o sztab z ławki rezerwowej. Szkoda, że tam raz tam piłka wybita z linii bramkowej. Oczywiście zespół gości miał sporo sytuacji, gdzie mógł się po, to pokusić o podwyższenie wyniku, natomiast wiadomo, liczy się zawsze to, co w sieci. I chyba już tak z perspektywy całego meczu Hutnik na tą jedną bramkę więcej zasłużył, ale my nie mamy się czego absolutnie wstydzić.
W ósmej kolejce stalowowolskiej klasy okręgowej rezerwy Siarki pokonały w Kamieniu miejscowego Sokoła pięć do trzech. Komplet oczek wywalczyła także Stal Nowa Dęba, wygrywając na wyjeździe z Sanem Kłyżów trzy do zera. W nadchodzący weekend rezerwy Siarki podejmą Dolinę Tanew z Wólki Tanewskiej. Stal zmierzy się ze Słowianinem Grębów. W stalowowolskiej klasie A w grupie pierwszej po pełną pulę w siódmej serii gier sięgnęły drużyny ze Skopania i tarnobrzeskiego Zakrzowa. Wisan ograł na własnym boisku L Z S Jadachy trzy do jednego w identycznym stosunku bramkowym. Junior zwyciężył Strzelca w Dąbrowicy. Porażkę poniosła za to Koniczynka Ocice, przegrywając z L Z S-em z Kotowej Woli jeden do trzech. Warto podkreślić, że była to pierwsza ligowa przegrana zespołu trenera Jakuba Koczota po trzydziestu sześciu meczach bez porażki. W ósmej kolejce dojdzie do derbowych emocji. Junior Zakrzów podejmie Koniczynkę Ocice, natomiast Wisan Skopanie zmierzy się z gminnym rywalem Kolejarzem Knapy.
Nie zwalnia tempa lider stalowowolskiej klasy B w grupie pierwszej O K S Wielowieś, który odniósł czwarte z rzędu zwycięstwo, rozbijając San Wrzawy sześć do zera. Cenne trzy punkty zdobył również O K S Mokrzyszów, pokonując w Cyganach miejscowy K S dwa do jednego. Nie powiodło się natomiast drużynom z osiedli Serbinów i Sobów. Wspólnota uległa w Bojanowie Koronie jeden do dwóch, Iskra zaś przegrała z L Z S-em w Krzątce zero do czterech. W najbliższy weekend Wspólnota Serbinów podejmie Sokoła Sokolniki, Iskra Sobów zagra z Płomieniem Chmielów, O K S Mokrzyszów zmierzy się z liderem O K S Wielowieś. W niedzielę na Jeziorze Tarnobrzeskim rozegrano dwunaste otwarte Mistrzostwa Województwa Podkarpackiego w kajakarstwie. Przy pełnym słońcu i gorącym dopingu publiczności na brzegu wystartowało stu pięćdziesięciu zawodników z dziewięciu klubów, od ośmiu po dziewiętnastolatków w kajakach jedno-, dwu- i czteroosobowych oraz w kanadyjkach. Choć atmosfera była wakacyjna, boczny wiatr zmienił każdy wyścig w prawdziwą próbę siły i koncentracji.
Gdyby był wiatr wzdłuż, nie byłoby takich problemów, ale przy wietrze bocznym kajaki mają trochę więcej problemów z pływaniem, ale dajemy radę, także wszyscy są zadowoleni.
Jezioro tutaj jest y, y, dość kapryśne, muszę powiedzieć, w zależności y, od tego właśnie jak wieje. Jak jest ten wiatr mocniejszy, no to fale są większe, wiadomo, warunki trudniejsze. Aczkolwiek takie warunki też kształtują y, no, i umiejętności, i charakter zawodników, także y, dobrze się pościgać w różnych warunkach. Jesteśmy zadowoleni, dlatego co roku przyjeżdżamy.
Piękna pogoda, może trochę za silny wiatr dla tych maluchów, bo jednak y, są wywrotki, no ale ta nasza dyscyplina akurat charakteryzuje się tym, że dzieci się przewracają na falach, nie? Niech się uczą. Trenerzy, sędziowie mają obowiązek pilnować tego, żeby zawodnicy pływali w kamizelkach. Organizator zapewnia bezpieczeństwo poprzez asekurację łodzi motorowodnych, obsługi WOPR-u. Myślę, no damy radę.
Gospodarzem imprezy był kajakarski klub Jezioro Tarnobrzeg, który wystawił dwudziestu ośmiu zawodników. Jak podkreśla trener, to ważny moment dla drużyny. Obok doświadczonych kajakarzy coraz śmielej wchodzą młodzi zawodnicy, zapowiadając zmianę pokoleniową.
W tym roku jest tak zwana wymiana pokoleń, więc starsi zawodnicy odeszli, którzy, którzy zdobywali medale kiedyś i teraz po prostu nasza młodzież też zaczyna już wygrywać. Także mamy parę medali z Mistrzostw Polski w tym roku, bodajże pięć, o ile dobrze pamiętam. Także no jest, jest się też czym pochwalić, bo młodzież rośnie i ci młodzi zawodnicy, którzy dopiero wchodzą w, to, w ten zakres startów międzywojewódzkich, regionalnych, Mistrzostw Polski, po prostu bardzo dobrze sobie radzą. Także to jest dobra prognoza na przyszłość.
Choć zawody przygotowano wzorowo, w oczy wciąż rzuca się przestarzałe zaplecze. Obecne budynki i hangary powstawały głównie dzięki społecznej pracy wolontariuszy, dlatego działacze marzą o nowym funkcjonalnym obiekcie z szatniami, sanitariatami i małą siłownią.
Liczymy na to, że władze miasta dostrzegą, bo nie jesteśmy zachłanni, tak? Jeśli ktoś powie, że jednego roku możemy zrobić malutki budynek klubowy, w którym byłaby z prawdziwego zdarzenia dwie ubikacje dla chłopców i dla dziewcząt osobno, dwie szatnie, pokój trenera, jakaś malutka salka, malutka siłownia i, i to byłby ten budyneczek malutki, paro, paronastometrowy, to już na dzień dobry byłoby. W kolejnym roku można by te e, w czynie społecznej z odzysku złomowego budy rozebrać i, i w następnym roku kupić hangar profesjonalny.
Niedzielne zawody pokazały, że Tarnobrzeg ma drużynę z przyszłością i serce do kajakarstwa. Teraz czas, by za sportowymi sukcesami nadążyła również infrastruktura. Z Parku Technologiczno-Przemysłowego w Tarnobrzegu Zakrzowie punktualnie o jedenastej w niedzielne przedpołudnie poszła w świat strzała startera. Ruszył półmaraton w ramach siódmej edycji biegu szklarskiego. dwadzieścia jeden kilometrów w kierunku Sandomierza, a meta tuż przy zakładzie N S G Group. Prawdziwa próba charakteru.
Oczywiście, żeby ten dystans był, to najpierw biegniemy w stronę Tarnobrzega i na osiedlu Dzików zawracamy i wracamy tutaj do mety w Sandomierzu.
I co to były za emocje? sześćdziesięciu ośmiu śmiałków dotarło do linii końcowej. Wśród pań nie do zatrzymania była tarnobrzeżanka Agnieszka Praga, meldując się z czasem godzina trzydzieści dziewięć minut i osiemnaście sekund. W rywalizacji panów klasą samą w sobie znów okazał się Michał Bąk z Czarnecki Run Team. Godzina piętnaście i pięć setnych sekund i uwaga, to jego trzecie z rzędu zwycięstwo. Hat-trick jak się patrzy.
Trasa nie była zła, troszeczkę pagórkowata, ale ja lubię takie trasy. Bardziej co dzisiaj dawało się we znaki to temperatura, no bo niby wrzesień, człowiek się spodziewał trochę chłodniejszego dnia, ale tu dało we znaki. Powiem, że szczerze, że troszeczkę zapłaciłem w końcówce dystansu.
A to jeszcze nie koniec wrażeń. Efektowny start szklanej szóstki rozświetlili pirotechniką harcerze z siedemnastej wielopoziomowej drużyny harcerskiej Sandomiria. Właśnie do nich popłynęły tegoroczne datki z wpisowego. Piękny gest biegowej społeczności.
Zbieramy na wyprawę pamięci na Monte Cassino do Włoszech, żeby uczcić pamięć bohaterów, którzy walczyli tam, którzy tam polegli niestety. Chcemy tę tradycję przekazywać dalej i po prostu z każdej strony poszukujemy funduszy, żeby tę akcję jak najbardziej wesprzeć. Myślę, że każda cegiełka w, y, przyda nam się, jak jeśli Państwa nie było tutaj na biegu, myślę, że na pewno będzie nie jedna akcja, w której będzie można nam pomóc.
Na sześciokilometrowej trasie zameldowało się stu pięćdziesięciu trzech uczestników, w tym stu osiemnastu biegaczy i trzydziestu pięciu piechurów z kijkami.
Trasa ogólnie ok, mało przewyższeń, ale niestety upał dał e, się we znaki. Tydzień temu biegłam bieg na Litwie, też pięć kilometrów, zrobiłam życiówkę. I tam był bardzo taki górzysty teren, czterdzieści metrów przewyższeń, ale zrobiłam, a tutaj się nie dało niestety. Ale trzecie miejsce w kategorii kobiet jest.
Pierwszy kilometr raczej biegliśmy w grupce, później stwierdziłem, że jest troszeczkę za wolno dla mnie i postanowiłem trochę przyspieszyć. A po trzech kilometrach się obejrzałem, nikogo nie widziałem, także mówiłem, że jest dobrze.
I wreszcie najmłodsi, tu prawdziwa eksplozja energii. Dziecięce biegi cieszyły się tak wielkim powodzeniem, że zabrakło medali, ale uśmiechów tych było aż nadto.
W zawodach dorosłych no, będzie, będzie rekord w tym roku, będzie ze dwieście trzydzieści osób w sumie na biegu głównym i obu szóstkach. Natomiast w biegach dziecięcych, no to już wiemy, że bank został rozbity. Byliśmy przygotowani na osiemdziesięcioro dzieci, dotychczas było to na poziomie sześćdziesięciu.
A dzisiaj okazało się, że mieliśmy ich sto dwadzieścia, także będziemy musieli dokupić oczywiście medale dla pozostałych dzieci i przekażemy je po zawodach wszystkim.
Tak wyglądała tegoroczna odsłona biegu szklarskiego. Sport, pasja, charytatywna misja i fantastyczna atmosfera. Do zobaczenia za rok na trasie.
Tynoszuk Michał, Sandomierz, półmaraton.
W Tarnobrzegu odbyła się ósma edycja turnieju szachowego o Puchar Prezydenta Miasta. Blisko osiemdziesięciu zawodników od arcymistrzów po kilkuletnich debiutantów rywalizowało w czterech kategoriach wiekowych. Wszyscy grali równocześnie w szybkim tempie dziesięciu minut i pięciu sekund na ruch. Najwcześniej swoje zmagania zakończyli najmłodsi. Zwycięzcą tej kategorii został Antoni Cyboran z Czarnej.
Bawiłem się kiedyś i tata mnie zawołał i mi pokazał i od tego to się zaczęło. Rok temu też tu wygrałem.
Tarnobrzeski Klub Szachowy właśnie na takich młodych pasjonatach opiera swoją pracę. Od lat prowadzi bezpłatne zajęcia dla dzieci i przedszkolaków, a wszystkie szkoły w mieście zostały już wyposażone w komplety szachów.
Teraz, żeby robić karierę w jakiejś dyscyplinie, to już trzeba, bym powiedział, precyzować swoje zainteresowania wręcz w piaskownicy. Przed chwilką wręczyliśmy nagrody dla najmłodszych. W tym gronie był nasz zawodnik Aleks Pełka, który ma lat siedem, a w tym roku zdobył już tak zwaną trzecią kategorię szachową. Jest to wyczyn jedyny w naszym klubie. Nigdy się nie zdarzyło, żeby dziecko w tym wieku zdobyło tak wysoką kategorię. Także cieszą sukcesy najmłodszych. Szachy uczą takiego myślenia przyczynowo-skutkowego, uczą koncentracji uwagi, uczą umiejętności podejmowania decyzji, no i takiego samodzielnego, logicznego myślenia.
Uczy takich uniwersalnych umiejętności, które gdzieś tam później w życiu się mogą przydawać. Myślenia, co chce na przykład przeciwnik, dysponowania czasem. Ogólnie jest to bardzo ciekawa rozgrywka i fascynująca bardzo.
Ja podobnie jak kolega, wiadomo, że szachy rozwijają i tak dalej, ale nie jest to łatwa dyscyplina sportu, ale można ją uprawiać w tak naprawdę dowolnych warunkach, no bo tutaj można na turniej przyjechać, albo również na internecie, na przykład w inne sporty, no to musi być, wiadomo, pogoda i tak dalej, a szachy to można sobie na przykład na telefonie, na komputerze odpalić, poćwiczyć, pograć i może w to grać każdy, niezależnie od wieku.
Szachy w Tarnobrzegu to nie tylko turniej, ale przede wszystkim miejsce, gdzie dzieci mogą rozwijać koncentrację i wyobraźnię. Pierwszy ruch, wystarczy odwiedzić klub.